Trzy proste triki, jak poprawić komunikację z dzieckiem. Czujesz, że twoje dziecko cię nie słucha, a każda rozmowa kończy się frustracją? Spokojnie, nie jesteś sama. Mam dla ciebie trzy sprawdzone triki, które zmienią twoje rozmowy z dzieckiem. Po pierwsze, aktywnie słuchaj. Odłóż telefon, wyłącz rozpraszacze i poświęć całą uwagę dziecku. Słuchaj, potakuj i zadawaj pytania. To buduje zaufanie. Po drugie, zadawaj otwarte pytania. Zamiast pytać, było fajnie w szkole, spróbuj, co ci się dzisiaj najbardziej podobało. Otwarte pytania zachęcają do rozmowy. Po trzecie, mów, czuję, zamiast ty zawsze. Zamiast więc ty nigdy mnie nie słuchasz, powiedz, czuję się smutna, kiedy mnie ignorujesz. To nie wywołuje oporu, a dziecko łatwiej zrozumie twoje emocje. Rozmowa to zrozumienie i zaufanie. Spróbuj tych trików i zobacz, jak rozmowy z dziećmi stają się łatwiejsze i przyjemniejsze. Masz